Domy w końcowym fragmencie zabudowy. Otoczenie domów, jak widać. Wspaniałe kolorowe kwiaty, krzewy, drzewa. Wkoło słychać śpiew ptaków. Przed domem zaaranżowany ogród do lekkiego wykończenia. Podjazd wyłożony z kamienia również do lekkiego wykończenia. Na granicy działki, na której posadowiony jest dom, widać kępy kwiatów, krzewów i różnorodnych drzew, i liściastych, i iglastych. Różnorodna zieleń przykuwa uwagę ptaków, które gniazdują w ich konarach.